Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. Tu jeszcze macie stare logo, pierwsze koszulki Buty Nie Grają, jakie graliśmy. I dzisiaj recenzja butów, które są dla mnie butami świetnymi. Uwielbiam je i te 25 godzin, które w nich grałem, to na pewno nie ostatnie godziny, w których gram. Po prostu uwielbiam te buty. Ale czas przejść do recenzji. Jednak zanim to zrobimy, pamiętajcie subskrybować ten kanał, ponieważ zaraz będzie 4000 subów, co będzie fajne. A na 5000 subów zrobimy giga konkurs z butami, z giveawayami, ze wszystkim. Będzie tyle nagród, że wbijajcie tę subskrypcję. I pamiętajcie polubić ten film, ponieważ te buty zasługują na takie lajki, na wszystkie lajki. I pamiętajcie, tam na dole macie przycisk wesprzyj i każdy, kto jest wspierającym, ma wpływ na to, co pojawia się na odcinkach oraz dodatkowo raz w miesiącu bierze udział w losowaniu nagród dla wspierających. I jest w specjalnej grupie, tam są dodatkowe rzeczki. Dobra, przejdźmy już do samej recenzji buta. Puma MB.01. No to tak, wersja wysoka, bardzo fajny but, bardzo, bardzo go lubiłem, ale zawsze mówiłem, że w wersji low byłby lepszy. I jest w wersji low. Naprawdę jest genialny. Dla mnie ta mała zmiana, <laughs> tylko cholewki, zmieniła na tyle, że ja jestem przeszczęśliwy. Jeśli chodzi o trakcję, świetnie, no to Puma. W Pumie MB, no trakcja jest świetna tutaj, nie ma nic do zarzucenia. Jak widzicie, no nie grałem na najczystszych halach, a mimo to kleiło się, Boże, jakie to jest brudne. Ja nie grałem w nich na outdoorze, <laughs> naprawdę. W wysokich grałem, w niskich nie i naprawdę są brudne. Jeśli chodzi o wytrzymałość, no nie widzę tu najmniejszego zniszczenia podeszwy zewnętrznej. Nie, wszystko wygląda perfekto, więc wytrzymałe są. Jeśli chodzi o amortyzację tego buta, no to to jest pianka. Wiadomo, jeśli ktoś lubi poduchy, nienawidzi pianek, no to i tak będzie narzekał na ten but, że jest za słaba amortyzacja, że w ogóle co to jest.
Ja osobiście uważam, że jest spoko, mega wystarczająca, ja nie potrzebuję więcej. Ja uważam, że nauczony doświadczeniem LeBronów 19, za dużo poduch, to jest przegięcie i nie chce ci się grać. Czujesz się, jakbyś grał w czołgu i buty się robią za ciężkie. Oczywiście te buty nie są lekkie, ich wagę macie w first impression, żebyście nie pytali po raz tysięczny w recenzji, gdzie jest waga. Buty ważymy zawsze w first impression i uważam, że ta pianka jest spoko. Ja nic więcej bym od niej nie chciał, dla mnie jest git i oceniam ją bardzo porządnie. Jeśli chodzi o cholewkę, no jest to samo co w wersji wysokiej. Jedyna rzecz może, która nie do końca każdemu może pasować, to dla mnie ten but jest dość szeroki. On tutaj na bokach jest dość szeroki. Jeśli jesteś szerokostopcem, <laughs> masz płaskostopie, to buty będą spoko dla Ciebie, naprawdę. Dla mnie jest bardzo szeroki, ale jak tu się ściśnie, to jest odpowiednio. Uważam, że lockdown stopy jest lepszy niż wyższych, ponieważ wysokich jakoś ten język tutaj ginął, a tutaj możecie go lepiej docisnąć do stopy, przez co sam lockdown jest lepszy. Jeśli chodzi o uwieranie tutaj w Achillesa, to ja przy butach wysokich czasami tego Achillesa odczuwam i tutaj to zniknęło. Ani razu nie czułem czegokolwiek w tych butach z bólu Achillesa, więc byłem mega zadowolony. Jeśli chodzi o mankamenty tych butów, no to dostępność. Wyszły te 3 CW i od tamtej pory, no nic, no a, przepraszam, jeszcze to czarne wyszło całe, to all black. No i od tamtej pory nic się nie pojawia. Mam już pierwsze zdjęcia dwójek. No uważam, że trzymają się tego designu, trochę pozmieniali, zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać. Oczywiście ja już czekam na wersję low, bo low będzie pewnie lepsza i fajniejsza. Chociaż wersję high, jeśli <laughs> będzie, to też pewnie kupię, no bo to Puma, a Puma ostatnio bardzo lubię i szanuję i uwielbiam. Niestety przez dostępność ceny resellowe, bo retailowych nie ma, są dość wysokie i to jest duży problem tego buta, ponieważ jeśli ciężko go dostać, no to cena jest wyższa, jeśli cena jest wyższa, no to też odstrasza dużo ludzi. Ale uważam, że jeśli macie możliwość, powinno być w spoko cenie, albo będzie drop niedługo i możecie wbić i tam zakupić te buty, no to nie wahajcie się, kupujcie. Ja uważam, że to będzie topka butów tego roku. Zdecydowanie uważam, że to będzie topeczka butów roku 2022. No ale to przekonacie się dopiero w grudniu. To już niedługo. Więc ja osobiście uważam to za 10 na 10. But jest świetny i naprawdę mogę go polecić każdemu. Dobra, z mojej strony to już wszystko. Do zobaczenia już w czwartek w porównaniu butów. Chyba że chcecie w czwartek zobaczyć nowe LeBrony. Dajcie znaka, co wolicie obejrzeć w czwartek, czy first impression nowych LeBronów, czy jednak porównanie tych Pum MB z Pumami TRC Court Blaze. Dobra, na razie.